Siemanko, wybrałem się na przejażdżkę tym motorkiem, a że mam GoPro doczepione do kasku, to postanowiłem, że nagram przyspieszenie tego motorka do 100 i włączyłem właśnie w GoPro GPS-a i dodam licznik. Mam nadzieję, że to jakoś fajnie wyjdzie i tak samo zobaczę, ile okłamuje ten licznik oryginalny. No, pogoda trochę nie dopisuje, bo cały dzień leje. Za chwilę też będzie lać, bo tutaj dookoła są chmury w sumie. Okej, zakładam kask. Nie gadam. Motorek się już trochę rozgrzał, bo w sumie, tak jak mówię, sobie śmigałem trochę. W tą stronę będę miał trochę pod wiatr, ale i tak powinno być spoko. Nie będę się nachylał. Normalną pozycję prostą będę miał. A to co? No to tak by to wyglądało z pozycją prostą. No i pod wiatr. Trochę go popiłowałem. Ciekawe, czy dobiło do stówy. Tutaj na liczniku była stówa. No ciekawe. Dobra, to teraz zawrót. I teraz pojadę z wiatrem. Się trochę pochylę. Oj, no ma kopa bydlak. Przynajmniej jak dla mnie to ma kopa ładnego. A jeszcze raz sobie przyspieszę. Nie lubię jeździć szybko, ale takie przyspieszonko to mi się podoba.
A zaraz tutaj wjadę na pola. Gdzie by tu wjechać? A nie wiem, pozarastało tutaj. Ale tam jest polna dróżka, to w sumie tam wjadę. A tutaj tu nie. Wow, wow. <laughs> Dobra. Nie szaleję na tych oponach, no tak jak mówiłem, to cały dzień lało. I jest ślisko. A na tych moich oponach, jak mogłeś się oglądać poprzedni wypad na ten motorek, no to... O, sarna biegnie. No, to jak może oglądałeś poprzedni wypad na motor, no to dobrze wiesz, że te opony w terenie, które mam, nie zdają egzaminu. Ale w ogóle jak popada, to fajnie jest. Kolory są takie bardziej żywe. I w ogóle. Fajny klimat, podoba mi się. Gdzie ja bym się zatrzymał? O.
No to tak właśnie on sobie przyspiesza. Trochę go popiłowałem tam z początku. No, ale spoko. Za długo go chwilę trzymałem na tych obrotach na drugim biegu. No, ale tak sobie on przyspiesza. Także jest fajnie. Ciekawe, jak to wyszło z tym włączonym GPS-em. Tak samo muszę dodać tego GPS-a na trasy. Na rowerze, jak będę jeździł. No. No i w tym krótkim odcinku to tyle. Ja sobie idę dalej pośmigać. A dzięki temu, że miałem GoPro przy sobie, to nagrałem właśnie przyspieszonko. Także do następnego i na razie. A jakbyś miał jakieś pytania i tematy związane z jazdą właśnie motorem i tak dalej, jakieś tematy na następne filmy, nie wiem, chciałbyś zobaczyć moją okolicę, tutaj żebym ponagrywał tak jak właśnie teraz sobie jeżdżę, to daj znać. No i w ogóle zostaw komentarz jakiś. W ogóle. <laughs> Na razie. Uff. A.